Cześć, ja jestem Kuba, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kursu programowania w Pythonie trzecim. Dzisiaj będziemy dalej mówić o klasach, konkretnie o łączeniu klas ze sobą, czyli o tak zwanej kompozycji. To, co dzisiaj chciałem Wam pokazać, to jak zbudować kilka klas, które w jakiś sposób ze sobą współpracują, w jakiś sposób się łączą i odnosząc się do poprzedniego odcinka, chciałem Wam pokazać, jak zbudować mur z klas, czyli jakąś podstawę pod dom. Od czego trzeba zacząć? Zaczynamy oczywiście od najmniejszego elementu. Moim najmniejszym elementem tego muru będzie cegła, czyli definiuję sobie klasę cegła. Ta klasa cegła będzie miała dwie wartości, czyli będzie miała długość, ja sobie tę długość zrobię na dwadzieścia i szerokość na dziesięć. W zasadzie zróbmy jeszcze trzeci wymiar, długość, szerokość, wysokość. Ok, mamy naszą cegłę. Teraz dodajmy sobie dwie funkcje, czyli init i delete. I tutaj w ramach prezentacji dopiszmy sobie tworzę cegłę, a tu koniec cegły. Ok, mamy naszą klasę cegła. Jest bardzo prosta, cegły nic nie robią, one po prostu są. To jest jakiś prymityw, który zawiera trzy wartości. Do tych wartości można się odwoływać, można je modyfikować, można je odczytywać. Czyli na przykład jeżeli zbudowałbym sobie mur z takich cegieł, to iterując się po wszystkich cegłach, czyli w pętli odnosząc się do każdej cegły po kolei, mogę sobie policzyć na przykład długość takiego muru. Ok, drugą klasą, którą dzisiaj stworzymy, będzie klasa mur. Klasa mur będzie miała cegły. I na razie to jest pusta tablica. Pusta tablica to jest po prostu nawias kwadratowy. I podobnie jak w przypadku cegieł, potrzebujemy tych dwóch metod, czyli init i delete. Tworzę mur, koniec muru. OK. I teraz chciałbym ten mur zainicjalizować jakimiś cegłami, czyli nie chcę takiego zupełnie pustego muru. Chcę na początek od razu dodać mu jakieś cegły, czyli każdy mur, który sobie stworzę, będzie miał na przykład na wstępie cztery cegły, czyli self, cegły, append. Append powoduje dodanie na koniec tego, tej tablicy jakiegoś obiektu. No i tutaj sobie tworzę cegłę. OK. Teraz spróbujmy sobie stworzyć mur.
No i zobaczmy, co się dzieje. Super. Na początek są tworzone cegły, czyli to jest ta pętla tutaj. Później wypisuje się tworzę mur. Następnie najpierw jest usuwany mur, ale ponieważ zanim ta metoda się skończy, trzeba usunąć też wszystkie cegły, no to cegły tutaj się usuwają, czyli kolejność usuwania jest odwrotna do kolejności tworzenia. Ok, ale to jeszcze tak naprawdę nie jest przykład, jak łączyć ze sobą dwie klasy. Teraz chciałbym zdefiniować sobie funkcję dodaj cegłę. I tak jak już mówiłem w poprzedniej lekcji, tutaj możemy sobie dodać nową zmienną. I chcę, żeby moja nowa zmienna tutaj nazywała się nowa cegła, czyli będzie mógł zrobić taki zabieg mur, dodaj cegłę i tutaj będę mógł podać jakąś cegłę. To stwórzmy sobie jakaś cegła. Ok, tą cegłę przekazuję tutaj do muru. Jedna rzecz, o której chyba nie powiedziałem, to ten nawias tutaj. Ten nawias tutaj to jest wywoływanie tego konstruktora. Jeżeli nie ma żadnego argumentu poza tym self, no to oczywiście to jest pusty nawias. Jeżeli jakiś argument by się tu pojawił, na przykład, na przykład długość takiego muru, no to tutaj PyCharm podpowiada, że dobrze by było, żeby coś tutaj dopisać, tak, bo się tutaj świeci i tyle. Dobra, dodajemy cegłę. No i dodanie cegły to jest nic jak użycie tej funkcji append w taki sposób. Ja sobie przeformatuję kod. Ok, spróbujmy to uruchomić. No i mamy tak, tworzę mur, to jest ten krok, trzydziesta pierwsza linijka, później tworzymy cegłę, trzydziesta druga linijka, koniec muru, czyli ten mur się później tutaj zwija. No dobra, ale przez to, że Python jest słabo typowany, to mogę sobie zrobić tak. No i teraz co? Tak naprawdę dodałem cegłę, która cegłą nie jest. I jak się przed takim czymś ustrzec? Możemy sobie w Pythonie dopisać tutaj do argumentu typ po dwukropku. I teraz chciałbym, żeby moja nowa cegła na pewno była typu cegła. Ale ponieważ Python jest tak zwanym słabo typowanym językiem, więc tych typów się jasno nie definiuje dla zmiennych, no to to jest tylko wskazówka dla jakiegoś I D E. No i faktycznie tutaj PyCharm mi podpowiada, że spodziewanym typem jest cegła, ale dostał stringa. Pomimo tego, że PyCharm to podpowiada, to nadal jak uruchamiam ten program, nic się nie dzieje. Dodałem sobie po prostu stringa tutaj do tej tablicy.
Jakbym się chciał przed tym zabezpieczyć, to co trzeba zrobić? Możemy sobie tutaj dodać ifa i użyć funkcji, która się nazywa isinstance. I teraz to isinstance działa tak, że podajemy jej jakąś zmienną, czyli na przykład nowa cegła, i podajemy nazwę klasy, względem której chcemy sprawdzić, czy ta zmienna jest typu tej klasy. Czyli moja jakaś cegła jest typu cegła, ale na przykład liczba będzie typu integer. Jeżeli zrobię sobie pięć kropka trzy na przykład, to ta liczba będzie typu float i tak dalej, i tak dalej. Tak działa ta funkcja isinstance. No i teraz, jeżeli ta nowa cegła to jest faktycznie cegła, to sobie zostawiam, bo chcę, żeby I D E mi podpowiadało, tak jak tutaj. No to dodaję sobie ją po prostu do pozostałych cegieł, tak? Ale jeżeli to nie jest cegła, to chcę wypisać, to nie jest cegła. No i co mamy teraz? Tworzę cegłę, tworzę mur, tworzę nową cegłę, dodałem tą cegłę. Może tutaj dopiszmy, dodałem cegłę. Tak. Dalej, to nie jest cegła. To, co się stało tutaj, nie dodało mi cegły. No i dalej mamy już koniec muru, koniec cegły. Tak można komponować różne obiekty ze sobą. Jeżeli budowalibyśmy większy program, to pewnie wyglądałoby tak, że naszą klasą końcową jest, e, cały program, całe okienko, a tymi klasami składowymi byłyby na przykład przyciski, jakieś textboxy, jakieś obrazki i tak dalej, i tak dalej. Więc dlatego dzisiaj uczymy się, czym jest kompozycja. Każdy z takich przycisków miałby jakieś właściwości, czyli jakieś pola, które by zawierał, chociażby szerokość i wysokość takiego przycisku, a metodami takiego przycisku byłyby metody, które się uruchamiają po kliknięciu w taki przycisk. Na przykładzie domu wytłumaczone, jak się buduje program. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że zrozumieliście, czym jest kompozycja i dlaczego jest istotna w programowaniu. Dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.